Słuchajcie, szybciutko taki filmik na temat ogniwa. Zobaczcie, ile ona ma stopni. sześćdziesiąt sześć stopni. Ładowałem ją tym tutaj testerkiem. Tą pierwszą taką wersją jeszcze widać, jak jest koszyk gorący. Coś czuję, jakiś taki dziwny zapach, wiecie? To ogniwo służyło mi w latarce. Ja pierdzielę, ona parzy mnie teraz, jak dotykam w ręce. sześćdziesiąt stopni. Coś z nim jest nie tak. sześćdziesiąt pięć stopni. Dziwny taki zapach, jakby to powiedzieć, chyba tego yy, całego, nie wiem, jak to nazwać? Elektrolit? Nie elektrolit. No jak są te okładziny na tym tym, to one są, są tam jakoś zrobione i to normalnie aż... Tu jest jakaś dziurka. pięćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt trzy. Ja się nawet nie kapłem, dopiero po zapachu się kapłem. Coś mi śmierdzi. Tester. Słuchajcie, tester. Zaraz wam coś pokażę ciekawego. To się przełączę na kamerę. Tester. Gdzie on jest? Tutaj, nie? Yy, do czterech woltów chyba normalnie ładowała. Patrzę się. Status charging. Tutaj w ogóle już nie pokazuje tych miliamperów, bo doszło gdzieś do w okolicach dwóch tysięcy miliamperogodzin i potem jak on się zaczął grzać, to coś się stało, że wywaliło, że nie, znikły te, znikła ta pojemność, ale cały czas ładował tym jednym amperem, cztery przecinek jeden wolta, nie szło do góry. No i tak kurde, teraz to wrzuciłem na termowizję i patrzę się, a tu kurde sześćdziesiąt stopni. Czy ta temperatura w ogóle spada? Chyba powoli spada. Także ono jeszcze miało większą temperaturę w, na samym początku, jak gdzieś się tak rozgrzało. Kurde, aż normalnie parzy mnie, jak dotykam paluchami. Zobaczcie, aż tutaj się pod spodem robią ślady od gorąca. Ja pierdzielę. To ogniwo jest niebezpieczne, dlatego dzisiaj je zaizoluję i idzie do utylizacji. Nie chcę takiego tworzywa. Nie daj Boże, gdzieś coś się zajara w plecaku. Chata spłonie i pożegnaj się Boże. A jakie to jest ogniwo? Już wam pokazuję.
Coś takiego. Sorry, że to tego wygląda, ale kręcę to, nagrywam telefonem, nie? N C R osiemnaście sześćset pięćdziesiąt. Oła, parzy mnie, ledwo co trzymam to. Made in Japan. No ale jest uszkodzone, definitywnie jest uszkodzone. Tu było pod termowizją, to jest właśnie ta kropeczka. Ja pierdzielę. Słuchajcie, ała, parzy. Dobra, postawię jeszcze na górę. Tu ma ile na tym, tym dwadzieścia osiem. Na plusie, na samym tym dekielku. Tak ma ile? pięćdziesiąt sześć. Dobra, spada temperatura. Filmik ku przestrodze. Jeżeli macie takie ogniwa, które już się grzeją przy ładowaniu do takich temperatur, <laughs> patrzcie się, jaki tu jest ślad w ogóle, to mówię wam, wyrzućcie takie ogniwo. Szkoda kusić losu, nie wiadomo nigdy, co się z nim stanie. Ogólnie chodziło w tej latarce spoko, nie? No zobaczcie, jak się odbija ten ciepło na moich dłoniach, fajnie. Patrzcie się. <laughs> Ono jest gorące. No pięćdziesiąt sześć stopni to jeszcze ten. Jeszcze potrafię tak jakoś zginać i przesuwać to, żeby w jednym miejscu nie było ciepło. Ale jak było ponad sześćdziesiąt, no to już ciężko jest utrzymać w ręce coś takiego. Zobaczcie, jak to wygląda. Rozgrzałem sobie ręce. Czyli można w zimę nawet. Widzicie to? Power! O kurde. O, czterdzieści stopni. Gorączka. Świetna jest termowizja, także no spada. Dobra, idę to zaizolować, utylizacja i sobie wkładam do latareczki inne jakieś ogniwo. Pozdro, trzymajcie się.